Panie premierze, panie prezesie, państwo ministrowie, państwo parlamentarzyści, wielebni duchowni, wszyscy szanowni państwo.
Miniszterelnök úr, tisztelt miniszterek, parlamenti képviselők, az egyház képviselői, tisztelt egybegyűjtek!
Jestem w Budapeszcie już dziesiąty raz, ale muszę powiedzieć, że moja pierwsza wizyta w Budapeszcie i ta dzisiejsza są szczególnie poruszające, szczególnie dla mnie ważne.
Szeretném elmondani, hogy immár tizedik alkalommal járok Budapestre, de az első és a mostani találkozóm, ide látogatásom különösen kiemelkedő és meghitt.
Pierwsza, pierwsza, pierwsze spotkanie z Viktorem Orbanem, chociaż ja go widziałem, a on mnie chyba nie zauważał wtedy, było szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku na Placu Bohaterów, kiedy Viktor Orban wygłosił swoje słynne przemówienie, w którym wezwał do opuszczenia Armii Radzieckiej, opuszczenia Węgier przez Armię Radziecką.
Az első alkalommal, amikor láttam, találkoztam Orbán Viktorral, bár ő nem látott akkor engem, az nyolcvankilenc június tizenhatodikán volt a Hősök terén, amikor Orbán Viktor azt a, ami bevonult a történelembe, azt a felszólalását tette, ahol követelte a szovjet hadsereg kivonulását.
Byłem wtedy na tym placu, na Placu Bohaterów, na tym ponownym pogrzebie Imre Nagya i widziałem, jak ten powiew wolności, ten powiew wolności, który między poszczególnymi państwami, ale w szczególności między Węgrami a Polską, między Węgrami a Polakami, rozszerzał się na kolejne kraje i przywrócił wolność całej Europie Środkowej, Europie Wschodniej.
Én akkor ott voltam azon a téren, a Nagy Imre újra temetésén, és éreztem a szabadság szelét, ami először megjelent Magyarországon és Lengyelországon, de utána kiterjesedett a többi államokra is, és visszahozta a szabadságot.
I dlatego też taki pełen wzruszenia, poruszający dla mnie jest dzisiejszy dzień, mój kolejny pobyt w tym przepięknym mieście i w przepięknym kraju na Węgrzech, kiedy mam zaszczyt uczestniczyć w tej uroczystości odsłonięcia pomnika ofiar katastrofy smoleńskiej.
És a mai nap is ugyanolyan nagyon megható számomra, a mai látogatás is, amikor itt vagyok ebben a csodálatos városban, a csodálatos országban, és nagyon megható számomra, hogy részt vehetek Lech Kaczynski emlékművének felavatásán.
Bo nie można zrozumieć współczesnej historii Polski bez zrozumie- zrozumienia tej straszliwej, straszliwie wyjątkowej katastrofy, jaką była katastrofa smoleńska.
Nem lehet megérteni a mai lengyel történelmet anélkül, hogy ne értsük meg, hogy mi volt ez a kivételesen óriási katasztrófa, a szmoleński katasztrófa.
To, że, to, że nasi bracia węgierscy nie tylko starają się ją zrozumieć, ale starają się też ją uczcić i w ten sposób budują ten, ten most pamięci ku przyszłości, zasługuje na największą, na najwyższą wdzięczność i za to chciałem bardzo gorąco podziękować.
És az, hogy a magyar testvéreink nem csak megérteni szeretnék ezt, hanem tiszteletbe is tartják, és ezzel gyakorlatilag ezt a hidat, felépítették ezt a hidat a megértés irányába, ezért szeretném kifejezni különösen hálámat.
Ta przyjaźń polsko-węgierska to słynne przysłowie, którego początek chyba wszyscy tu znają w obu językach. Polak, Węgier, dwa bratanki, Magyar, Lengyel, Ketia, Borat. To też świadczy o tym, że te dwa tak odległe od siebie języki mają w sobie coś wspólnego. To słowo brat i barat przecież jest takie podobne.
És ez a híres szólás, akit gondolom, amit mindenki ismer itt a, a téren, a magyar-lengyel két jó barát is mutatja azt, hogy annyira távol van a két nyelv egymástól, mégis van egy szó, ami nagyon hasonló, a, a brat és a barát szó.
Dlatego też jak przed dwunastu laty w mieście Győr prezydent Lech Kaczyński razem z ówczesnym prezydentem Węgier otwierali również uroczyście pomnik braterstwa, pomnik przyjaźni polsko-węgierskiej, to tam padły też pamiętne słowa i tam ten napis na tamtym pomniku świadczy o nie tylko o wspólnej historii, ale też o wielkiej i wspólnej historii i przyszłości, która jest jeszcze przed nami.
És tizenkét évvel ezelőtt, amikor Lech Kaczyński az akkori magyar államfővel közösen szintén felavatott egy emlékművet, a lengyel-magyar barátság emlékművét, ott is helyet kapott ez a fölirat, ez a szólás, ami szintén mutatja a, a két nép barátságát és jövőjét.
Tam na tamtym monumencie znajdują się słowa naszego innego wielkiego rodaka z czasów również burzliwej przyjaźni i walki o wolność Stanisława Worcella, które wypowiedział w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym roku, wkrótce po rewolucji tamtych czasów, rewolucji również wolnościowej. Słowa o tym, że Polska i Węgry są jak dwa wielkie dęby, które rosną koło siebie, rosną odrębnie, ale których korzenie ze sobą są splecone. I ostatnie zdanie, szczególnie ważne, że byt i czerstwość obu, nie wiem, czy pan dobrze przetłumaczy to zapomniane słowo, czerstwość, czerstwość obu naszych narodów są ze sobą bardzo blisko związane i wzajemnie się warunkują, wzajemnie warunkują lepszą przyszłość.
És azon, a, azon az emlékműven pedig egy híres lengyel személyiség, Stanisław Warcel szavai találhatók, akik, aki ezernyolcszáznegyvenkilencben a magyar forradalom idején írta ezt a, a két tölgyről, amely két tölgy igaz, hogy külön tőről fakad, de gyökerei mélyen össze, összefonódnak. És az utolsó mondat talán a legfontosabb ebből az idézetből, ahol azt taglalja a költő, hogy a két nép egymás nélkül, egymás nélkül nem tudna megélni.
I ta właśnie wspólna przyszłość wykuwa się dzisiaj, wykuwa się w dużym stopniu w Europie.
És ez a közös jövő különböző módokon kezd most előjönni Európában.
I, i mogę zaświadczyć o, to, o tym, że jak widzę, jak Viktor Orban walczy o tą lepszą Europę, o lepsze Węgry, o przyszłość Europy, to jestem pełen podziwu i wierzę w to, że właśnie z Węgier może wyjść lepsza, bardziej sprawiedliwa, bardziej wolna Europa.
És ahogy látom, ahogy Orbán Viktor harcol ezért a jobb jövőért, az igazságosabb jövőért, akkor biztos lehetek abban, hogy pont Magyarországról fog elindulni ez az igazságosabb jobb jövő.
I ta droga na pewno nie jest łatwa, ale kiedy popatrzymy wstecz dziesięć, dwadzieścia lat temu, to widzimy dzisiaj takie drzewa wolności, takie pomniki wolności, prawdy i sprawiedliwości, jakich nie było. I dlatego,
Viszont, hogyha most, de most, ha most visszatekintünk akár tíz vagy húsz évre, akkor már látjuk, hogy egyre több ilyen szabadság fája, szabadság emlékműve van, ami korábban nem létezett.
i dlatego wierzę, głęboko w to wierzę, że dzięki Viktorowi Orbanowi, dzięki narodowi węgierskiemu i przyjaźni polsko-węgierskiej wywalczymy taką lepszą Europę. Dziękuję bardzo.
És ezért mélyen hiszem,